Hej, hej, tu Mey.
I Sol, mama z córką, które nagrywają gameplaye.
Mama z córką, które nagrywają gameplaye.
Witamy Was w Park Beyond. E, kampania nas przeniosła do parku rozrywki. Zobaczmy, co trzeba zrobić. Na pewno widzę, że trzeba ścieżki dodać.
Mhm.
Tu jest wejście. Jest z nami jeszcze.
Nadi.
Tak. No dobra, to bez zbędnego...
Drogi wybudujcie.
No właśnie, drogi. Tu są drogi. Jakie drogi bierzemy?
Wow, ale ładne! Może te na dole.
Te kolorowe.
Tylko no, to kolorowe do różnych atrakcji damy, a może te... U, ojej. A jak tu? A krzywizna? Nie chcę krzywizny, chcę po prostej. A na przykład tu prostą, a tutaj... No dobrze, niech będzie. A to inna ścieżka jest. O nie. Nie pasuje.
O nie.
No i
Trudno.
A może tamtą, y,
trudno.
<laughs>
A można zamieniać? Dziwne. Beton, barierki. Ciężkie metalowe barierki. Uuu. Płot drewniany. Uuu.
Co to jest?
Jakieś barierki. Zobacz. Możemy barierki zrobić.
Wow!
Siup. Ale nie chcę.
Mm, oho.
I okej.
tą niebies-, tą niebieską drogę zrób.
Co tu dalej?
Sol.
Czekajcie, nie, nie ma tej ścieżki, co tutaj jest. Szkoda, że nie ma. Aha, to mogę niszczyć, dobra.
Tamtą niebieską pod y,
To, że ta jest, to, to jest, to jest chyba ta ścieżka. To czekajcie, to zmienimy.
piąte od y, lewej.
O.
To jest ta ścieżka. O, tak jest.
Może tą niebieską weźcie.
Zrobimy tak. O. Ciach. Troszkę zagięta.
Ehe.
A, tu nie będzie zagięta. Tu będzie prosta. O, tak do skrzyżowania. O.
Oho.
Oho.
Dobra, co dalej?
Tutaj trz-
Tędy.
Fajne.
Tędy dodamy ścieżkę. Hmm, może tak. Status kolejki. Mo- kolejki mogą mieć trzy różne statusy. Zamknięta, demonstracyjna lub otwarta. Gdy kolejka jest zamknięta, goście nie mogą z niej korzystać. Zamknięta kolejka nie generują kosztów. Kolejka w trybie demonstracji jest aktywna, ale pozostaje zamknięta dla gości. Aha.
Otwarte. Gdy kolejka zostanie otwarta, goście mogą odbywać na niej przejażdżki, gromadząc punkty frajdy. Ty natomiast zarabiasz na niej pieniądze i zyskujesz zachwyt. Otwarte kolejki generują miesięczne koszty utrzymania.
Tą niebieską weź drogę, Sol.
Okej. Zaraz zrobimy do różnych y, atrakcji, zmienimy drogę. Na razie y, dodajmy, o zobaczcie, jakie koło młyńskie. Tam jeszcze możemy. Ciekawe, czy tam można. No i tutaj podłączymy. A czemu nie mogę? Poza obszarem? Poza obszarem jesteśmy. O Jezu. O jeny. Muszę się nauczyć jeszcze tej kamery. Aha, bo tutaj jest zamknięte. No dobrze. Może później nam otworzę. To w takim razie... Co dalej?
Nie wiem.
Czy są jeszcze jakieś ścieżki? Chyba nie. Otwórz tabulator.
No raczej nie.
Tabulator.
Tabulator?
Hmm? Co to jest? Twoje pomysłowe podwórkowe kolejki. Okej, sklepy i kolejki. Finanse, goście, podgląd. No dobra, ale to na razie nam nie potrzeba. Co dalej? Atrakcje. Trzeba włączyć? Skoro goście znów mogą dotrzeć do starych sklepów i kolejek, możemy zacząć dodawać kolejne. No, nareszcie.
Aha.
Otwieranie karuzeli. Karuzela, yy, każda karuzela musi mieć zarówno wejście, jak i wyjście połączone ze ścieżką. Wejście potrzebują ścieżki z kolejkami dla oczekujących, a wyjście zwykłych ścieżek. W panelu szczegółów kolejki wyświetlane są kroki, które <clears throat> należy wykonać, aby mogła ona zostać otwarta. No dobrze, to otworzyłyśmy. To co to jest?
E,
Sklep. Uuu, dobra, już sklep działa. Tutaj też sklep działa. I co, goście zaraz przyjdą?
A S W C.
Karuzelę. Jaką karuzelę stawiamy?
może,
Karkołomny kraken. Dorośli, rodziny i nastolatki najbardziej lubią. Tutaj dorośli i rodziny. Statek piracki.
I nastolatki.
Nastolatki mniej. A tutaj rodziny mniej lubią. Błyszczące wahadło.
może ty pierwsze.
Krakena? A jakie punkty frajdy? Jedno. O, tutaj ile frajdy jest. Bierzemy statek. Będzie dużo frajdy.
Mm. No dobra.
To może na razie zrobimy tu. To jest wyjście czy wejście? Którym się... Ups.
Nie tak.
To było to.
Jak to można przekręcić, powiedzcie mi. Mm, obróć o dziewięćdziesiąt R. Aha. To jest wyjście chyba, a wejście zrobimy z tamtej strony. Dobra. Jaką tą ścieżkę do wejścia zrobimy?
Hmm.
Tą, tą, tą kolorową,
A pod...
różową, niebieską,
W deskorolki te może, tą żółtą.
Nad deskorolkami.
żółtą. Tą?
Tak.
No to pierwsza Mey powiedziała, więc tą weźmiemy, a potem tą drugą, ok?
No okej.
I zakręć. Zakrzywiona. O, taką zrobimy.
Jest czerwony.
To jest kolejka. A czemu czerwona? Kolejki nie mogą się krzyżować, ale się nie krzyżują. Dobra, musi chyba być troszkę dalej. <clears throat> Jeszcze raz.
Tą niebieską.
Nie, serduszko. A czemu nie mogę teraz już dodać? Dobra, chyba musimy jeszcze raz. Ale czemu nie mogę teraz dodać wejście? Zbuduj. Jest wejście, ok.
No deskorolki.
Deskorolki. No ale teraz tu jest dalej. Dlaczego? Coś tu się... Czy teraz jest dobrze? Ok, jest zielone. Wejście jest ok, wyjście jest ok. Opłata za bilety, konserwacja, dobrze. Sklepy i obiekty. Sklep z jabłkami.
Uuu.
To tak na wejściu może naprzeciwko. Albo, albo tu, o, wyjdą i od razu jedzenie. Dobra, stawmy tak. Park jest znów gotowy na przyjęcie gości. Znów grę, znów grę, aby odwiedzający mogli do niej wejść. Okej. Znów grę. Czyli? Czyli?
Nie wiem.
Co?
Ładny jest ten dom.
Na razie nikt nie idzie przecież.
Hmm, wybierz, zaznacz pól, ruch, obrót, przybliżenie. Znów grę.
No, wznowione jest. I co? To się dzieje wszystko.
Idą.
Idą. O, idą!
Idą!
Hurra! Mamy pierwszych gości!
Wreszcie.
Mamy pierwszych gości. A co tutaj nikogo nie ma?
Piracki.
A nie jest. Pan jest. Jej, uśmiechnięty.
<laughs>
Aż mu zęby widać. <laughs> Jabłuszka jakieś w ogóle.
<laughs> Dziwnie wygląda.
Co tu sprzedajesz?
Śmiesznie wygląda.
Eee, konserwacja, klienci, zysk na razie nic. Dorośli, rodziny, nastolatki lubią. Goście, wszystko synchronizuj. Wiśniowa wata cukrowa, niebieska i malinowa wata cukrowa, prażone migdały, klasyczne kandyzowane jabłko. No dużo sprzedaje. Dobrze, dobrze.
Hmm, fajnie.
Fajny typek.
Mm.
<laughs>
Zobaczmy.
A czemu idą?
E, ej, wracajcie.
Płacić nie chcą.
No to dajmy zero, no. Też nie.
Wchodzą.
O, <laughs> opłaty nie chcą? Okej, dobra. Udało się. Czemu to jest szare? Muszę odklikać chyba to. Okej. Dobra, udało się.
Dobra, wreszcie. Idą.
<laughs>
Niech płacą na atrakcjach.
Dzieci idą. Dzieci idą.
Dzieci idą.
A czemu oni nie chcą opłaty?
Biegną.
Jej, nie wiem.
Czemu wszyscy biegną do tego pirackiego?
dwadzieścia trzy. Wszyscy biegną do pirackiego.
<laughs>
A nie, ci idą gdzieś indziej.
Tamtego chyba.
Do toalety.
Chyba do toalety. <laughs>
No albo do tego. Jej.
Tam jeden, jeden pracownik idzie tam.
Mhm.
<clears throat>
Dobrze, dobrze, niech naprawia. Jak biegną nastolatki.
Idą.
Tak? Idzie na kolejkę, turbulator, yeah.
Duża radocha.
Super.
<laughs>
O, idzie.
Patrzcie, jakie. Jak się śpieszą. Przybyły pierwsze grupy odwiedzających. Poświęćmy chwilę, by sprawdzić, kto wchodzi do parku. Ło. Wybierz grupę dorosłych. To nastolatki. To dorośli. Grupa dzieci. Nie, rodzinę jakoś. Nie, tutaj dorośli.
Duża radocha.
Tutaj dorośli. A gdzie są dzieci? Nie ma nikogo z dziećmi.
O.
Patrzcie, wchodzą, biegną. Radocha nam rośnie. Jej. Duża radocha.
Rośnie.
Nie mogę rodziny kliknąć żadnej. Gdzie to jest? Z jakąś, jakąś, jakimiś dziećmi.
Idą, idą.
O, będą,
Co to jest?
będą się kręcić.
Uuu.
Zobaczymy, jak działa.
Co to jest?
Rodzinę. To nie rodzina. To też nie rodzina. To też nie rodzina. Na wszystkich klikam. <laughs> Na razie nie. Wybierz rodzinę jest. A! Nie. Dobra, zobaczymy, jak będzie działało to. Może jakaś rodzina przyjdzie. To klikniemy ją.
Okej.
Uuu! Statek piracki szaleje!
Jo.
Ja cię, o, zmaterializował się. Jak fajnie. Już tak.
Ludzie tam są.
No, huśtają się.
O, już się skończyło.
<laughs>
Czekajcie, tutaj można podejrzeć jakoś. Kamera. Jej, siedzimy w pierwszym rzędzie.
Uuu, fajnie.
No.
<laughs>
E, człowiek bez głowy! <laughs> Człowiek bez głowy.
Ktoś na tobie siadł.
Siadł! Pewnie?
Tak.
Zobaczymy. Jej! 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 O, tu jest rodzina z dzieckiem.
<laughs> I się dają, Boże.
<laughs> Jej! Aaaa!
<laughs>
Dziewczyna jak patrzy.
Jej! Wszyscy podnoszą ręce. Hurra! Hurra!
Oni mają takie dziwne oczy.
Wow, jak wysoko!
Ojeju, czemu tam było czerwone?
Jej! O, ja też podnoszę ręce. <laughs> Wow!
Ale fajne.
Koniec. No, to dopiero początek. Uuu, jeszcze strzela, armaty strzelają. Spoko. Fajnie, fajnie. Gdzie tu z dzieckiem jakieś są? Jakąś rodzinę poprosimy. O, tu.
Oni czekają.
Siup. Jest. Duża radocha. Super.
Wow.
U. To teraz słuchamy, co nam powiedzą.
U.
You've seen the park and its rather special forest locale, so you appreciate the challenge facing you. I want you to pitch a plan for turning this investment into
Wyzwania.
Easy.
profitability.
Ona się nazywa Easy.
Izzy's right, of course, but I didn't hire you to worry about the numbers.
Oni
You're a visioneer like me, and that role's all about sharing your wild and wonderful ideas.
Ideas, yes, but let's not be too wild. You don't hitch a stagecoach to Wild Stallions, after all.
Oh, but what a ride you get when you do, Izzy! It may bump your rump, but you don't forget that experience in a hurry.
Well, lawsuits and health and safety issues notwithstanding, Cloudstormer's fiscal situation is perilously close to catastrophic collapse.
Sounds exciting. <laughs> But I think what Izzy is trying to say is, who do you think we should be luring through the turnstiles at the new park?
Uuu, dla kogo chcesz zbudować park? To świetne miejsce, by postawić park, który spodoba się nastolatkom. Znakomite rodzinne przeżycia przyciągają gości z okolicy. Zdaje się, że parki nastawione na dorosłych są niszą na rynku.
Mm, Dla rodziny raczej.
Rodzinne, tak.
Finicky forebears! I know I said families can be fussy, but anyone with kids is far too stressed out to make sensible spending decisions. We can't go wrong with a family theme park.
Czyli na rodzinę musimy stawić.
Aha.
That would be true, except that target demographic puts us in direct competition with every other park within two hundred kilometers.
Yes, but if you measure it in nautical leagues, it's only thirty.
I trust the engineering team will be able to provide some new rides, Phil.
Absolutely.
No.
Just not at this park. Sophia's stuck over at one of our East Coast sites. Oh, she might be able to fly us one of those newfangled ornithopters with some goodies in it, though.
We call that a drone these days, Phil. What do you propose for our theme?
Jaki motyw przewodni? W jakim stylu mam urządzić park? W okolicy nie ma żadnego parku z motywem westernu. Hipsterzy w każdym wieku padną z zachwytu nad Cukierlandią.
Cukier.
Teraz science fiction porywa tłumy. Które wybieramy? Western?
Cukierlandię.
Cukier...
Cukierlandia.
Okej.
I was hoping for a more contemporary theme, but we can play it safe if you like.
Nothing safe about candy, you know. You can choke to death on a gobstopper.
<sighs> How many times, Phil? I know you don't like to be dictated to by safety labels, but you can't keep swallowing them whole. Are you happy with this plan of attack, or do you want to renegotiate terms?
Okay. Negocjować warunki. Hmm. Czyli tak, osiągnij dodatni
Ciekawe to jest.
Nie.
miesięczny bilans, posiadaj dwa lub więcej dochodowych karuzel, posiadaj w parku następującą liczbę członków rodzin, sto siedemdziesiąt rodzin musimy przyciągnąć.
Mm.
No, będzie ciężko, bo najwięcej to było dorosłych i nastolatków, a rodzin to szukałam długo.
I otrzymujesz paczkę z elementami w stylu Cukierlandii.
No.
Mm, Okej, okay. Pokaż kamienie milowe. Napraw stary park, rozbuduj park dla rodzin. To pierwszy kamień. Nad czystością, podnieś ocenę frajdy, osiągnij wartość atrakcyjności na poziomie sto. No dobra, dobra. Lecimy.
Very well. We'll take the necessary steps to get this going. I hope you appreciate that the fate of the company rests on the success of this project.
Ej.
Well, strap me to a rocket and light my fuse with a sparkler. This is exciting. Your first crack at a real theme park.
To jest.
Oh, I remember my first time.
To y, my musimy zrobić Cukierlandię?
It was in Bangkok after the war. Uh, or was it Singapore?
Mhm.
Uh, no, no, wait. It, it was Cleveland.
It was upstate New York, Phil. Your father's cabinet of curiosities, remember?
Oh, I thought it was the Thrillinator. Uh, well, uh, whatever it was, I remember it like it was yesterday. Which was... Uh...
Monday, Phil. Meeting adjourned. Thank you for your time, everyone.
Dziękujemy. Rozbuduj park dla rodzin, aby goście byli zadowoleni. Ich potrzeby muszą zostać zaspokojone. Zadowoleni goście spędzają w Twoim parku więcej czasu i wydadzą więcej pieniędzy. Na razie upewnijmy się, że w pobliżu jest wystarczająco dużo ławek, aby odwiedzający mogli odzyskać nieco sił. No.
Musimy ławki zrobić.
Potrzeby gości. Wszystkie grupy odwiedzających mają swoje potrzeby, które należy zaspokoić, żeby je zadowolić. Dostęp do jedzenia i napojów to najważniejsza potrzeba gości. Można ją zaspokoić w przeznaczonych do tego sklepach. W pewnym momencie goście będą też musieli korzystać z toalety. No pewno. Chodzenie po parku potrafi być wyczerpujące. Zbuduj ławki, żeby goście mogli odpocząć i odzyskać energię. No dobrze, super, ale
Ławki musimy zbudować.
co będzie dalej, to ławki.
Ławki.
Dobrze, no to zbudujmy jeszcze
Obok sklepu może.
Cukier...
ławki.
A Cukierlandia? To co?
No to takie sklep z frytkami Cukierlandii na przykład. Sklep z kandyzowanymi jabłkami Cukierlandii. Z frytkami, tak? To takie mm, są różne rzeczy, które...
To zbóż.
A tutaj są zabawy?
Mm, co? Piotruś.
Życie.
O, są ławki.
Ło.
Karmelkowa ławka.
Karmelkowa.
Dobra.
<laughs> Jak to wygląda?
Dla Cukierlandii.
A, zobaczcie.
Jakie śmieszne.
Śmieszno. Śmiechowe te ławeczki.
Lizaczkowe.
Lizaczkowe ławeczki.
A małe dzieci to będą to lizać.
Dobrze. Myślisz?
<laughs> No.
Mhm.
Rozbuduj park. Korzystając z mapy. Rozbudowując park należy stale dbać o zaspokojenie potrzeb gości. Dobrym nawykiem jest stawianie nowych sklepów i ławek. Czasem jednak możesz zachęcić zidentyfiko- zachęć zidentyfikować konkretny problem na danym obszarze parku.
Z...
W niektórych strefach goście mogą być na przykład niezadowoleni, zmęczeni, głodni lub spragnieni. Korzystając z mapy aktywności możesz szybko dowiedzieć się, jakie grupy mają niezaspokojone potrzeby. Sprawdź, na jakim obszarze potrzeba korzystania z toalety jest najwyższa i umieść tam toaletę. Dzięki nakładkom na mapę aktywności możesz wyróżnić konkretne problemy. Dobra. Badane podmioty są oznaczone kolorami w spektrum od zielonego do czerwonego. Możesz ustawić, by nakładki podświetlały tylko te podmioty, które osiągnęły stan krytyczny. Podmioty, które są związane wyłącznie z badanym zagadnieniem, są oznaczone naturalnym niebieskim kolorem. Neutralnym. Dobra, dobra, ale zbudujmy więcej ławek. Wszędzie, żeby wszędzie były ławki.
A może jakieś inne teraz? Te pianki takie.
Pianki.
<laughs>
Dobra, a tu? Ławka rollercoasterowa. Dobra, pianki zrobimy tutaj i jeszcze tutaj. Dobra, powstawiamy naprzeciwko. Ciach. Karmelkowe. Piankowe. Dobra, myślę, że wystarczy, bo oni... Aha, tutaj nie podłączyłam jeszcze. No to zbudujmy jeszcze do końca tą ścieżkę. Na przykład tak. A tutaj też taki łuk zrobimy później.
A może na środku coś zbudujemy?
No, zaraz zbudujemy.
Mhm.
Ale to w następnym odcinku.
Mm.
Zapraszamy na, na następny odcinek. Zobaczycie, jakie cukierkolandię zrobimy, jaką i
Ehe.
No.
jakie atrakcje nowe dodamy. Także zapraszamy. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie, i żegnamy się. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!